Zamknij oczy i patrz.
Jebnął rower.
Jebnął rower, Jebnął rower,
Jebnął rower. Jebnął
Ty draniu!
Za 15 minut.
Oddaj rower! Ja nie, ja się boję, bo mi stracisz.
Przyjadę niedługo.
Dawaj mi rower! Oddaj! Rysiek, oddaj!
Dobra tam.
Oddaj rower! Oddaj! Nie zabieraj mi! Ryszard, wróć się! Proszę cię, wróć się do... Ja nie mam siły się...
Jebnął rower. Jebnął rower.
Jebnął rower, jebnął rower, jebnął.
Na ulicy leży on, biedny rower zgnieciony. Kto go tak potraktował?
Nikt się nie przyznaje. Jebnął rower, jebnął rower,
Jebnął rower. Jebnął rower.
jebnął rower, jebnął. Może wiatr go przewrócił, albo auto potrąciło. Nikt nie wie, co się stało. Tajemnica roweru. Jebnął rower, jebnął rower, jebnął rower, jebnął, jebnął rower, jebnął.
Ojej, rowerku mój, czemu leżysz tak?
Czy cię boli bardzo, powiedz mi jak. Jebnął rower, jebnął rower, jebnął rower, jebnął.
Jebnął rower. Jebnął rower.